Jak chrześcijańscy influencerzy i media kształtują dialog o wierze w cyfrowym świecie? Dziś relacja z konferencji dla mediów i influencerów chrześcijańskich. Dzień dobry, jak co piątek wita Państwa Katarzyna Glant-Tarczewska w programie Perspektywy z daleka i z bliska. Konferencja miała na celu nie tylko edukację i wymianę doświadczeń, ale także integrację środowiska twórców chrześcijańskich. Jesteśmy wdzięczni wszystkim uczestnikom za aktywny udział i zaangażowanie. Wspólnie pokazaliśmy, jak wielką moc mają media w szerzeniu dobra i budowania wspólnoty opartej na wartościach.
Wydarzenie zgromadziło twórców, liderów opinii oraz ekspertów związanych z mediami chrześcijańskimi. Uczestnicy mieli okazję wziąć udział w inspirujących wykładach, warsztatach oraz panelach dyskusyjnych, które poruszały kluczowe kwestie związane z rolą mediów w promowaniu wartości chrześcijańskich i ewangelizacji.
Ale myślę, że wszyscy, jak tutaj jesteśmy, czy jak tego Państwo słuchacie zza kamer, to wszyscy jesteśmy powołani, żeby nieść pewien wpływ. Wszyscy w pewien sposób jesteśmy twórcami. I to, o czym wspominał Marcin Zieliński, że tak naprawdę na tej naszej drodze twórców chodzi o to, żeby być wiernymi naszemu powołaniu. Czy to będzie to powołanie do tworzenia kontentu, do, do takiej pracy w social mediach, czy to będzie powołanie do tworzenia w innych przestrzeniach życia, które y, może nie są aż tak bezpośrednio połączone z mediami.
Wydarzenie rozpoczęliśmy panelem otwierającym, gdzie wraz z przedstawicielami zespołu i wydawnictwa Mocni w Duchu oraz influencerami, z ludźmi pełnymi życia oraz Eweliną Chełstowską, czyli Urzekającą, rozmawialiśmy o roli mediów i influencerów chrześcijańskich w dzisiejszym świecie.
Naszym głównym kanałem jednak, jak się okazało, jest Facebook. Na Instagrama mm, tak skupiałam dużo więcej energii w ostatnim czasie, a okazało się, że nasza społeczność jest głównie na Facebooku. Facebook tam jest dwukrotnie większym kątem obserwujących. I to, co skłoniło? W dwa tysiące szesnastym roku, to już będzie dziewięć, siedem lat, siedem, osiem niedługo, <laughs> osiem.
Osiem.
Brakowało mi na rynku w tamtym czasie rozwoju osobistego opartego na wartościach katolickich. I pierwszą taką działalnością było z przyjaciółką, organizowałyśmy konferencję dla kobiet. I tutaj w Łodzi <laughs> to był nasz taki chyba największy sukces konferencyjny, było tysiąc kobiet. I widziałyśmy, że jest ogromny potencjał, ogromna potrzeba na rynku i brakowało wtedy takiej przestrzeni, takiego miejsca z kursami z rozwoju osobistego, właśnie opartych na wartościach katolickich. I to był taki impuls, motywator, tutaj ojciec Remi Recław tak nas popchnął do tego, żeby um, otworzyć działalność, właśnie zatrudniając kolejne osoby, kolejnych ludzi. Dodałabym, że jeśli Pan Bóg wkłada w serce jakieś pragnienie, jest jakieś światełko, to daje, da sposób odpowiednich ludzi do tego, żeby zrealizować to, jeśli rozeznajemy, że to jest nasza droga. Ale taką pułapką, w którą mi też się wiele razy zdarza wpadać, jest to, że najpierw nasze powołanie, najpierw obowiązki stanu, a potem misja, którą mamy w świecie. Bo najpierw jesteśmy, ja, ja za siebie mogę powiedzieć, najpierw jestem kobietą, żoną, mamą, a dopiero później jest cały świat.
Ja pochodzę z Bydgoszczy, żona ściągnęła mnie do Trójmiasta i tak się okazało, że nie miałem znajomych żadnych na początku. No i wzięliśmy ten ślub z żoną, urodziła nam się córeczka i tak mówię, kurczę, dobrze by było spotkać się z innymi ojcami, żeby tak pobyć w takim dobrym, właśnie wartościowym środowisku, <clears throat> żeby powymieniać się właśnie tymi doświadczeniami, to o, co mówi, o czym mówiła Ewelina wcześniej. Nie było takich miejsc, gdzie by się spotkać, pomodlić razem, wymienić doświadczeniem bycia ojcem. No i stwierdziłem, że skoro nie ma takiego miejsca, no to spróbuję zorganizować wspólnie z naszym ojcem Wojtkiem ze wspólnoty taki weekend dla ojców. No i okazało się, że jeden weekend, drugi weekend udało się. No i potem moja żona stwierdziła, że
Że tak być nie może, że mój mąż tak sobie jeździ, a ja jestem w domu. To było rzeczywiście we wcześniejszych czasach. Nasza córka urodziła się w dwa tysiące dwunastym roku, więc wtedy nie było jeszcze oferty tak szerokiej, jak jest teraz. Więc dlatego mówimy o tym egoizmie tak trochę w cudzysłowie, bo, bo rzeczywiście bardzo potrzebowaliśmy jakiegoś wsparcia, jakiegoś towarzyszenia innych osób, które chcą podobnie żyć, kochają Pana Boga i chcą razem z Nim w codzienności jakoś mądrze funkcjonować. No więc po weekendzie ojców uznałam, że to jest skandal, że tylko mężczyźni mają taką przestrzeń. I tak powstał Weekend Kobiet.
I potem już w latach dochodziły kolejne wydarzenia, jednodniowe konferencje dla kobiet, dla mężczyzn, dla małżeństw, weekend dla małżeństw. Pandemia nas zmusiła do wejścia w internet. Początkowo bardzo się ucieszyliśmy, że, że możemy odpocząć trochę, bo urodziła nam się kolejna dwójka dzieci, ale, ale no nie możemy za długo usiedzieć w miejscu i, i wtedy zaczęliśmy prowadzić takie wywiady małżeńskie. My jako małżeństwo z innymi małżeństwami, które opowiadały o swoim doświadczeniu bycia w relacji.
Mówiliśmy, że my w tym kraju, bo my dosłownie się modliliśmy o T B N, ale powiedzieliśmy, my będziemy głosić Ewangelię przez telewizję. I to wydawało się po prostu śmieszne. Kiedyś tym, tą historią, tym świadectwem, że mamy to w sercu i będziemy to robić w Polsce, podzieliliśmy się ze, z naszymi znajomymi. Byliśmy na takiej dużej konferencji, jechaliśmy jednym autokarem i można było tam się podzielić, co masz w sercu, do mikrofonu, wszyscy w autokarze słyszeli. I mój mąż wyszedł i powiedział, my będziemy w Polsce głosić, a lata dziewięćdziesiąty czwarty rok bodajże, dziewięćdziesiąty czwarty rok, słuchajcie. I mój mąż mówi, a my będziemy głosić w Polsce te Ewangelię przez telewizję. I wszyscy zaczęli się śmiać. Słuchajcie, zaczęli się śmiać trochę jak z tym snem Józefa, który <laughs> powiedział swoim braciom i go do studni wrzucili. I chyba na jakiś czas nas wrzucili do studni, wiecie, albo sami tam wpadliśmy i mówimy, już nie wyjdziemy z niej, ale jesteśmy. Wiecie, jak Bóg wkłada coś do serca człowiekowi i ty z tych marzeń nie zrezygnujesz, Bożych marzeń, to doprowadzi cię do takiego miejsca, gdzie, gdzie będziesz po prostu to robił. Najważniejsze, abyśmy się nie poddali, a Bóg wyśle, jeżeli nie człowieka, który będzie nam chciał pomóc, to samych aniołów, żeby byli z nami. To jest ogromny przywilej dla nas. Może o nas nie słyszeliście, ale dzwonią codziennie telefony, ludzie ze świadectwami. To jest telewizja ponadwyznaniowa. My, my po prostu wiemy, że Ewangelia i tylko Ewangelia jest głoszona przez tą telewizję. I historie ludzi, którzy słyszą o Jezusie, którym rozpadają się małżeństwa, którzy ciężko chorują. I, i my tych ludzi spotykamy na ulicach, bo zdarzyło się, że podeszli do nas czy w restauracji, czy nawet tu w sklepie i podchodzą i dziękują za tą telewizję, bo mówią, że budzą się z nią i z nią zasypiają. I kiedy nam jest tam mega ciężko i mówimy, Panie Boże, naprawdę my to, to nie jest łatwy chleb, <laughs> ale kiedy, kiedy my to robimy i, i mówimy, to już, już jest nam tak ciężko, to dzwoni taki telefon i mówi, dziękujemy, bo dzięki wam właśnie żyję. Chciałam już nie żyć, ale włączyłam przez przypadek, lubię to słowo przypadek, bo jest to świeckie imię Ducha Świętego, przez przypadek włączyłam tą telewizję, żyję, dziękuję wam.
Czy dotknął Was hejt? Jeśli jak, jeśli tak, to czy możecie się podzielić tym?
Ja mogę zacząć.
My jako Mocni w Duchu spotkaliśmy się z wielorakim hejtem i to głównie z tego tytułu, że jesteśmy charyzmatykami. Czyli wystąpiła u nas modlitwa w językach, modlitwa tańcem, modlitwa flagą, taka no, niestandardowa kiedyś forma modlitwy. Dlatego spotkaliśmy się z hejtem ze strony po pierwsze ateistów, czyli z kimś z zewnątrz kościoła, po drugie od strony tradycjonalistów, czyli od środka kościoła. Byliśmy trochę tak jak między młotem a kowadłem, tak? I z zewnątrz, i od środka. Natomiast no, postanowiliśmy robić swoje, natomiast taka fala hejtu, taka chyba największa, to była w roku dwa tysiące piętnastym, kiedy zaczęliśmy transmitować takie duże wydarzenia dla młodzieży, to uwielbieniowa łódź ratunkowa. I no, można powiedzieć, że byliśmy prekursorami takich transmisji, gdzie w kościele widać właśnie flagowanie, widać światła estradowe, widać taniec młodzieży. Oni się tak modlili i widzieliśmy tego bardzo dużo owoce, bardzo dużo młodzieży gromadziło się wokół tych spotkań. Natomiast osoby oglądające, jakby nie będące w centrum wydarzenia i jeszcze no, mające swoje zdanie, no, no spotkaliśmy się z wielką falą takich wulgaryzmów i złych opinii. Naszym sposobem było kasowanie tych wulgaryzmów, złych opinii, co jest również w komentarzu przy naszych filmikach napisane, tak, że jakby no, nie tolerujemy obraźliwych, obrażania osób, mm, wulgarnych słów. Natomiast też zaprosiliśmy na to, na to spotkanie biskupa y, Marczaka, który przy, przybył, y, zobaczył, że no jest to dobre, jest to zgodne z nauczaniem Kościoła i mając to wsparcie, tak, osoby kościelnej, y, mając wsparcie Kościoła, to nam dało siłę, żeby kontynuować, żeby robić swoje, tak, żeby się nie zrażać. Poza tym widzieliśmy po prostu tą młodzież, która no, no wzrastała duchowo, tak, i chciała się angażować.
Następnie wysłuchaliśmy inspirujących prelekcji, między innymi Mów i zwyciężaj. Moc słowa w uwalnianiu potencjału człowieka doktor Anny Saj.
Wpadam w taką dziurę, że mi się wydaje, że już wszystko jest za mną. Ale kiedy sobie pomyślałam, że to dopiero początek, to jestem tym podekscytowana. Wiecie, zaczynam sześćdziesiąty rok swojego życia i wszystko jest przede mną. Wszystko jest przede mną. Nie mam żadnych ograniczeń. Tylko jedno. Moim jedynym ograniczeniem jest to, co utrzymuję w swoim umyśle. I to jest niesamowite. Niesamowite jest też to, że o mojej wartości ja nie stanowię, że moja wartość została już dawno ustanowiona i że nie ma nikogo, kto może moją wartość podważyć. Mogę sobie myśleć, co chcę. Mogę się czuć ze sobą byle jak, ale to nie wpływa w żaden sposób na to, kim ja jestem.
Mogę mieć sześcioro dzieci, mogę nie mieć dzieci, mogę być babcią, mogę nie być babcią, mogę pracować, mogę nie pracować, ale to wcale nie wpływa na to, kim ja jestem. Myśleliście kiedyś o sobie właśnie w taki sposób?
Kolejnym mocnym punktem spotkania był warsztat, który przeprowadziła Anna Saj, podczas którego uczyliśmy się, jak świadomie tworzyć chrześcijańskie treści, korzystając z potęgi swojego umysłu. Wyjątkowym momentem był występ pani Iwony Piętrali, która swoim wokalem poruszyła serca uczestników, podkreślając duchowy wymiar wydarzenia.
Twoja nade mną. To w Tobie, Panie, nadzieję mam. Ty uleczyłeś mnie krwią swoich ran. Na zawsze będę oddawać Ci cześć i wielbić Twe święte imię. W Tobie wszystko mam, nie muszę się już bać. W Tobie wszystko mam.
To wszystko, co dziś dla Państwa przygotowaliśmy. Zapraszam już za tydzień, w piątek o osiemnastej trzydzieści na nasze kolejne spotkanie. Do widzenia.